Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, ja ty go matulu płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, ja ty go matulu w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, ja ty go matulu z płaczu utulaj. Lulajże piękniuchny nasz aniołeczku, lulajże wdzięczniuchny świata kwiateczku. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, ja ty go matulu z płaczu utulaj.
Zdrowych i wesołych świąt życzę Wam wszystkim. Kolejny raz już. Pozdro dla Was.